Rozdział pierwszy. U Żydów ustalił się zwyczaj poddawania egzaminowi dzieci całego kraju żydowskiego, które ukończyły dwunasty rok życia. W tym celu rodzice byli zobowiązani zaprowadzić je do Jerozolimy, ażeby w świątyni stawały przed komisją składającą się z kapłanów, faryzeuszy i uczonych w piśmie. Głównym tematem egzaminu była wiedza o Bogu i prorokach. Za egzamin pobierano niedużą opłatę. Na życzenie rodziców wystawiano po egzaminie za ponowną drobną opłatą świadectwo. Jeżeli znajomość przedmiotu dziecka była pod każdym względem zadowalająca, przysługiwało mu prawo uczęszczania do szkół świątynnych oraz prawo wstąpienia w dojrzalszym wieku w szeregi sług, urzędników, czyli faryzeuszy. Jeżeli rodzice dziecka mogli udowodnić, że pochodzą z pokolenia Lewiego, wstęp do szkoły świątyni był ułatwiony. Jeżeli rodzice nie mogli tego udowodnić, wtedy sprawa komplikowała się. Wówczas trzeba było formalnie wkupić się do pokolenia Lewiego, składając ponadto na rzecz świątyni znaczną ofiarę. Obowiązek poddania się egzaminowi nie dotyczył dziewcząt, ale wolno im było na życzenie rodziców i dla większej chwały Bożej stanąć przed komisją. W tym przypadku egzaminowały je matki świątynne w oddzielnym budynku i wręczały im świadectwa o osiągniętym przez nie stopniu wiedzy i umiejętności. Dziewczętom tym wolno było w wieku dojrzałym wyjść za mąż za kapłanów, względnie lewitów. Egzaminowanie chłopców nie trwało długo. Egzamin u dziewcząt był jeszcze krótszy. Zadawano z reguły kilka zasadniczych pytań, a odpowiedź na nie znał każdy Żyd od dawna, na pamięć. Dzieci tak biegle uczyły się tych odpowiedzi na znane im pytania, że odpowiadały błyskawicznie, zanim egzaminator zdążył wypowiedzieć całe pytanie.
Pytań nie było więcej niż dziesięć. Zrozumiałe więc jest, że przeegzaminowanie jednego chłopca trwało przeważnie jedną minutę. Jeżeli on poprawnie i płynnie odpowiadał na pierwsze pytanie, zwalniano go z dalszych pytań. Po egzaminie wręczano chłopcom małe karteczki, z którymi zgłaszali się wraz z rodzicami do kasy. W tych kasach przed egzaminem wpłacono taksę, aby uzyskać świadectwo świątyni, o ile im, rodzicom, na tym zależało. Za świadectwo także trzeba było uiścić dodatkową niewielką kwotę. Dzieci bardzo ubogich rodzin musiały wykazać się świadectwem ubóstwa, tak zwanym signum paupertatis, bez którego nie dopuszczano ich do egzaminu. Egzaminy odbywały się albo w czasie Paschy, albo w okresie świąt namiotów i trwały zwykle pięć do sześciu dni. Zanim jednak przystąpiono do nich, słudzy świątyni odwiedzali przez szereg dni wszystkie gospody celem ustalenia, ilu tam jest młodych kandydatów. Za niewielką opłatą można też było kupić sobie pierwszeństwo w kolejce do egzaminu. Ubodzy chłopcy byli jak zwykle na samym końcu. Z tymi ostatnimi załatwiano się szybko, a świadectwa przeważnie im nie wręczano. Obiecywano im, co prawda, że dostaną w późniejszym terminie, ale tego terminu prawie nigdy nie mogli się oni doczekać. Bywało i tak, że chłopcy bardziej rozgarnięci i dociekliwi zadawali egzaminatorom pytania, domagając się wyjaśnień co do różnych wypowiedzi proroków. W takich przypadkach egzaminatorom przeważnie rzedły miny, gdyż ich znajomość pisma i proroków rzadko przekraczała poziom dzisiejszych, bardzo nisko opłacanych nauczycieli klas podstawowych. Mowa tu o szkołach austriackich w połowie dziewiętnastego wieku. Znali oni tylko odpowiedzi na pytania zawarte w programie egzaminacyjnym. Ponadto inne tematy były im przeważnie nieznane.
Egzaminom przysłuchiwał się szereg kapłanów i biegłych w piśmie, występujących w tych przypadkach jakby w charakterze komisarzy egzaminacyjnych. Sami nie egzaminowali, ale przysłuchiwali się pytaniom i odpowiedziom. Tylko w przypadkach wyżej wspomnianych, kiedy sytuacja tego wymagała, odzywali się, ganiąc przede wszystkim wścibskiego chłopca za jego zuchwałość, że ośmielił się wyprowadzić swoich egzaminatorów z konceptu i zabierać im cenny czas. Jeżeli chłopiec mimo to nie pozwolił zbić się z tropu, nadal obstawał przy swoim zamiarze i żądaniu, wtedy bardziej dla zachowania pozorów wobec zebranego tam narodu, a nie w imię lepszego poznania prawdy, brano takiego chłopca na wytrzymałość, każąc mu czekać aż do wieczora, do określonej godziny. Wtedy przesłuchiwano go osobno. Kiedy wreszcie nadeszła ta godzina, brutalnie wyciągano chłopca z jego schowka. Kazano mu powtórzyć swoje pytanie, a jeden z kapłanów, czy też biegłych w piśmie, zwykle częstował go tak niewyraźną i zagmatwaną odpowiedzią, że chłopcu mądrości na pewno nie przybyło. Naród głuchy i ślepy bił się w piersi, podziwiając zapartym tchem niezbadane głębiny Ducha Bożego, przemawiającego przez usta kapłana lub biegłego w piśmie. W końcu zebrani zbesztali chłopca za jego przemądrzałość i brak rozwagi. O ile nasz kanał przedstawia dla Ciebie wartość, to pamiętaj proszę o subskrypcji, łapce w górę, dzwoneczku, komentarzu, którym wystarczy uśmiech. To dla Ciebie niewiele, a pomoże nam w zwiększeniu zasięgów. Jeśli zechcesz bardziej się dołożyć do rozwoju kanału, to wystarczy polecać go znajomym. W ten sposób staniesz się współtwórcą.